Kupuj gry na g2a.com. Link znajdziesz w opisie. Cześć, witajcie, z tej strony Husiek, witajcie w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku Red Dead Redemption. Mamy nowego kunia. Dzisiaj, słuchajcie, wybierzemy się gdzie? Armadillo jesteśmy. Możemy się udać albo tak, do Seta, albo na farmę Bonnie. Ha. Bo u szeryfa nie mamy nic, nie? Nie mamy. Chyba bym na razie poleciał tutaj na Bonnie. Bo w sumie u niej są to raczej takie... Znaczy nie wiem, czy u niej będzie cały czas te misje będą dostępne, czy po prostu z nią za niedługo jakąś przygodę skończymy, więc zobaczymy. Ale dobra, na razie skupmy się na tej Bonnie. Chociaż podejrzewam, że u niej też będzie tak, że zrobimy jakąś misję i będzie chwila odpoczynku. Że ten kuń jest w miarę szybki. Chociaż nie wiem, czy ja nie mogę jakoś się tymi, przecież chyba coś było, informacja odnośnie tepania między moimi tymi tutaj domem. Jakaś szybka podróż czy coś. Bonnie dom, zadania podkowy, dyliżansy, rusznikarz, poker. Coś tu powinno być, jeżeli chodzi o szybką podróż. Trzeba będzie obczaić to. Się zobaczy. Czy kiepska ta burza. W zasadzie nawet, słuchajcie, nie wiem na ile godzin jest Red Dead Redemption 1. Wiem, że dwójka była dosyć długa. A jedynka? Nie mam pojęcia. Bo słuchajcie, w kwietniu wychodzi nam The Last of Us Part 2 na PC-ta, więc na pewno będę chciał to przejść. No i słuchajcie, w okresie gdzieś tam pewnie przy wakacjach w końcu, słuchajcie, zasiądę do Wiedźmina trzeciego. Do jedynki, dwójki jakoś specjalnie nie chcę wracać, bo to są już typowo stare gry, chyba że byłyby jakieś remake'i, remastery, to może wtedy. A tak to jedynkę i dwójkę gdzieś tam u kogoś zawsze widziałem na YouTubach czy coś. To sobie samemu raczej odpuszczę granie. Dwójkę w sumie chyba nawet mam, ale jedynki nawet nie mam. A trójeczkę tak sobie myślę, że już trójeczka jest taka w sumie git, nie?
Tylko myślałem sobie ją jeszcze lekko zmodować, żeby graficznie wyglądała nieco lepiej. Także nad tym będę musiał co nieco popracować. Dobra, czyli tutaj widzę, mamy też dalej takie chyba farmerskie będzie.
Come on, come on, let's go! Get them in there!
Amos!
Come on, come on!
Amos!
Hey, miss, I got most of the horses secure and the chickens.
Well, thank you, Amos, but it's the herd I'm worried about.
I know, they're scattered all over the valley and beyond. The weather is coming in real fast.
So what do you suggest, Amos? We leave the herd out there to be scattered by the storm and ourselves left here to die without a livelihood?
Can I help?
No, miss. If the men get caught out in that storm, they're gonna die.
And if we lose our herd, we'll all die, you stupid man.
Doesn't sound like we're left with much of a choice then. Come on, Amos. Round up your men. Let's get the herd.
Dang.
No, tak myślałem właśnie, że z Bonnie to są takie
Don't have much time.
farmerskie trochę misje, przynajmniej na razie.
Easy now.
Mało strzelania, a więcej takich, nie wiem, ze zwierzętami.
That sky don't look good. I'm starting to think somebody up there's conspiring against me.
To konie, to krowy.
Are you a religious man?
Not in any real sense. Sometimes I tell myself things happen for a reason. Like what brought me here was fate come a-calling. But nobody made my path but me.
We all need to look for answers somewhere. Some in big old books, others in big old bottles of whiskey.
Believing in some kind of divine purpose ain't gonna get me my wife and kid back.
Ale aż sobie zobaczę dzisiaj.
Past is who we are, Miss MacFarlane. There ain't no changing that.
Słuchajcie, ile trwa Red Dead Redemption 2?
Faith is a luxury I can't afford.
Znaczy 1, Boże.
We have two herds out grazing in different pastures.
A dwójkę też zresztą sprawdzę.
We'll need to merge them and bring them all back.
Z czystej ciekawości.
I think we can handle that.
The cows get real ornery in bad weather.
Technologicznie wydaje mi się, że powinna dwójka być dłuższa, nie?
It's more work, but I'll show you how to deal with them. We're not going to be able to hear each other in this rain. Just make sure you don't lose sight of me.
Ciekawe, gdzie to stado w ogóle jest.
Whoa.
A tutaj. Co to?
Whoa.
Let's take them over to the other herd. We'll try to drive them all back to the ranch together.
Co to jest 11 na 11?
The weather changes fast out here. This storm came out of nowhere.
Come on. Whoa there.
Gdzie tam?
Go.
O, dobra.
Come on.
Kolejna, patrz, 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 patrz. Gdzie tam? Wracaj do swoich sióstr i braci.
Let's go. Let's go. Yeah.
Come back!
Whoa there.
Wracać, wracać, wracać. Halo.
Let's go.
Dobra, w miarę się udało chyba. I teraz się pewnie rozbiegną.
They're spooked! We have to stop the stampeding!
Kurde, wiedziałem.
Oh my God, they're running for the cliff!
Come.
W kierunku klifu. <laughs>
Hey.
No, no, zebrać się, zebrać się. Tutaj jedna gdzieś tam ucieka. No wracaj. Baśka. Gdzie?
Forward.
To patrz, jaka uparta krowa. Jaka milka.
Move. Let's go. Hey there. Move. Come on.
Nie w tamtą stronę. Tam. No ja... Ja zaraz ją przerobię na burgery. O, wreszcie.
Good work! I thought we'd lose them all. I think that's all of them. Let's get them back to the ranch before this weather gets any worse. Come on, I can't do this all by myself in this weather.
Ale czekaj, czemu mam 20 na 21?
It's getting worse out here. We better hurry back. The storm's getting worse. What are you waiting for?
Straciliśmy jedną krowę? No trudno.
Hurry, Mr. Marston. The storm's getting worse.
Yeah! Yeah!
Gdzie? Gdzie? Wracaj tam do swoich.
Whoa!
Ty gdzie idziesz?
Come on, easy up now. Come on. Come on, come on, come on.
Dobra, dobrze jest.
Get a move on.
Nie ociągaj się. No jednej krowy nam brakuje. Ale cóż, myślę, że jedna krowa takiej wielkiej różnicy nie zrobi.
Come on.
No i teraz, dobra, okej. Oszukuje mnie.
Move it. Slow up.
No i pięknie.
Stay close, Mr. Marston.
Easy.
Nie jest źle. Nie jest źle.
You saved the herd back there. You might make a decent rancher one day.
Thank you, Miss MacFarlane.
Elegancko. O. Podwójne wynagrodzenie. <coughs> Dobra, to teraz w sumie faktycznie możemy... U Bonnie dalej jest kolejna misja. Ale spróbujmy teraz do tego seta jeszcze sobie śmignąć. Zobaczymy, co ciekawego u niego będzie. Fajny domek. W razie Set to był który gościu? Dickens to był ten koleś, co wciskał ludziom kit, że ma w sprzedaży farmaceutyk, nie? A Set? Set to nie był ten koleś, co odnośnie tej wody? Coś tam z wodą był motyw, nie? Mi się coś wydaje, że on chciał wtedy, żebyśmy...
Żebyśmy wtedy śmignęli odnośnie... On był wcześniej tutaj. O ile to był ten. Nie jestem pewny. A, zobaczymy. Mówię, muszę sobie tylko zobaczyć te szybkie podróże, bo czasami to takie bieganie z tym koniem od farmy Bonnie do Armadillo i z powrotem jest tak nużące. Tak czasami już na samym początku spoko, ale później już jest takie Jezu. To jest jakiś kościół w ogóle. To jakaś biała dama. Co tu jest grane?
Whoa!
To jest cmentarz. <laughs> O! Nie myślę, że będziemy kogoś szukać. O, skubaniec.
Excuse me, are you Seth?
Rabowanko.
Who are you?
I'm a friend of Mr. West Dickens. My name's Marston. John Marston.
Goodbye, John Marston. It's been a great pleasure.
I need your help, Seth. We need your help. Me and Mr. West Dickens.
Let me be frank for 1 second, partner. I hate people. It was people who got me in this mess in the first place.
What mess?
Look at me. Look, scrambling around, looking for maps, half insane. I ain't washed in 6 months. My hair falling out, my mind's going.
What happened?
What happened? My partner. He stole half my map. I never would have done that to him. Never. Look at me.
Who did this to you?
My partner. My boy, my man. Moses Forth. I don't have the facility to tell you what I would have done for that man. And what I would do to him now.
Why?
Because he stole half my goddamn map.
And what map's that, then?
The map, partner. The map that tells me where it is.
Where what is, friend?
I ain't telling you that. I ain't. <laughs> Don't make me tell, partner. It's mine. It's mine, all mine.
Sure.
To jest jakiś wariat.
And where's this Moses now?
He's at Benedict Point. The law got him for exhuming. Some people, they feel differently. Not Moses. Him and me are the same. The self-same.
Well, come on, Seth. Let's go see Moses, get you your map back. Then maybe you'll help me.
All right, partner. Let's go. Horses are over here!
Okej.
Fly! Fly!
Yeah. How can you sink that low?
Jak to daleko?
Digging up graves and looting from the dead.
Ha, hypocrites! The whole damn lot of you. Are you saying it's better to steal from the living? They're corpses. They don't care none.
These people have been laid to rest.
You don't know nothing. I talk to them long after they've been forgotten by every other fella. I tell them it's all right to be scared and alone. I embrace them when they're stinking and rotten.
Jak dziwne, że nie ścieżką żadną.
I met some sick bastards in my time, Seth. But you, you're special.
Folk is cold and heartless all their lives. To me, they gets warmer when they're actually cold and heartless. Surely that makes sense to even you.
Not exactly, it don't.
Are we really living anyway? Do you exist outside my mind?
Okej.
Maybe we're both having the same dream, and when we wake up, we'll die.
To ścieżka.
I certainly seem to be in some kind of nightmare.
A tam mówił coś o point, point, point.
Yeah!
Ale pewnie tego niego funfel wcale z nami gadać nie będzie chciał.
Have you looked in the cave, Seth? <laughs> It's very dark.
What'd you say?
I didn't say nothing.
I just heard you say something.
You're a crazy man. You should get that head looked at.
<laughs>
Seth, I need someone who can get a wagon inside Fort Mercer. I was told you could help me, but I'm not sure you even know what day it is.
I don't. I can't even tell you what year it is.
I knew this was a waste of time.
So, you want to go after Bill Williamson, do you?
You know Bill?
Oh, yes. I met Williamson and Deke and all them boys. Sometimes they call me on when they get some special job needs doing. I got a reputation as a man who do things most other fellers won't.
Now, that I can believe.
Czyli Seth to nie był ten gościu od tej wody.
I reckon you can get in there no bother, assuming you help me find this map, that is. Faster!
Ale ciekawe, ciekawe, czy
What's so important about
Ten jego cały funfel będzie chętny na rozmowy.
Nothing much. Just unimaginable riches and such like. A spark of hope that lit a raging fire I can't put out.
I thought as much. Another treasure hunter losing everything in the search for nothing.
Oh, I lost it all, partner. My wife, my children, my business. Good riddance to them all. I don't eat, I don't sleep, I don't wash, and I don't care.
I know. I can smell you from here.
It used to be about the money, but now I don't know who I am no more. I see myself, but it's like I'm looking at somebody else.
Jeszcze dalej?
Only it's me, you know?
Maybe it's time you moved on.
No way I can stop now. It's taking me over. There's no difference between night and day, just darkness. I want to see the sunshine again.
O, Benedict Point, okej, właśnie.
I've seen some candidates for Bedlam in my time, but you might just win the prize straitjacket. Whoa there.
All right, this is it. Let's stop here a moment and come up with a plan.
I że to niby tutaj.
As far as I know, Moses is being held in that shack. There's a couple of deputies keeping guard outside. Can you distract him so I can sneak in for a quick parlay with that son of a bitch?
I'm sure I can think of something.
Okej. Pytanie, czy będziemy do nich strzelać, czy co robić, czy... <clears throat> O kurde, szeryf.
Lead them away from the shack and out of sight. Somewhere out past that hill.
Aha, okej. No tak, bo on siedzi przecież w tym... W areszcie jakby. Ukradnij konia zastępcy, by stać się poszukiwanym.
This is one
I know. This place is deader than a side of bacon. Don't you lay a finger on them horses, mister.
Hey, what the hell are you doing?
You are about to get a serious whooping, boy.
Come on.
O, kurwa.
Yeah. Come on.
Okej. Wróć do Seta. <laughs>
Hurry up! I need to go find that map.
Okej, pogadał z nim?
Good job getting rid of them clowns. Now keep an eye out in case they come back.
<laughs>
Moses? Oh, Moses! You got a visitor!
Oh, my God, Seth. They arrested me. It weren't my fault. Ah! Get the hell away from me!
Get that slippery bastard! I need him alive, though!
This ain't none of your business!
Nie no, bliżej musimy podejść.
Don't trust Seth. He's sick in the mind! Just leave me alone!
<laughs>
Son of a bitch! Why are you doing?
Okej, możemy go ten spętać? Splątać? Spętać? Podnieść Mosesa.
What's he paying you? I'll give you double. Who do you think you are, mister?
<laughs> On wcześniej powiedział, że może nam dać dwukrotnie to, co nam daje ten.
We'll split it between us, just me and you.
No właśnie. Czy możemy podwójnie zapłacić? Nie.
You just wait till I get loose, mister.
Tylko nie wiem, czemu tego nie przetłumaczyli.
You son of a bitch, let me go.
Ale go chyba na tory nie będziemy wrzucać. <laughs>
Seth would sell his own mother.
Dobra, jest tam.
Just name your price. You must be stupid.
Did you think I wouldn't find you, Moses?
Dobra.
Moses, you son of a bitch! Where's my damn map?
Damn you, Seth! Damn you, Seth! You've always been a twisty little freak. I ain't telling you shit. Ah!
Then I'm gonna cut you up piece by piece. <laughs> Till you find your tongue.
Friend, this man's gone crazy in the sun. I suggest you take my advice and start talking.
Shut up, Marston! I want to cut into a bona fide man's flesh. Ain't never cut into a live one before.
Odd Fellow's Rest. It's in Odd Fellow's Rest. Get away from me once and for all.
Well, ain't that a damn shame? I was starting to enjoy myself. I think you gone pissed yourself, Moses. Those deputies went and put a bounty on your head. Best we clear it now. Don't need the law on our backs. I don't have no money, but I got me a pardon letter. Here, take it. You earned it for helping me with the Moses. Come on, we can pay it off in the telegraph office. Come on, ain't no time to be wasting.
Okej, list ułaskawiający. Grzywna 20, okej.
Hello. Hello there.
Go on then, you can clear it at the desk.
Last night a drunken rustler told me he hid some gold in the Cueva Seca Cave.
List ułaskawiający, opłać grzywnę. Kurde, ten list może bym zostawił, nie?
Anytime you want to get on with it's fine with me.
Bo może być później potrzebny. Więc opłacę, bo w sumie i tak kasy mam. Opłacimy.
I hear they
Hurry.
Now get the law off my back.
You better go straight now, like me. I'll be seeing you again.
A przynajmniej list tam zostanie na jakąś może grubszą akcję czy coś.
Thanks for your help.
Don't worry yourself with thanks, Seth. Just help me when I come asking.
No problem, mister.
No i elegancko się udało. Dobra, więc tutaj sobie dzisiaj zakończymy. Widzimy się w kolejnym odcinku. Widzimy się w kolejnym odcinku jutro i do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Na razie. Hej, hej. A ja tymczasem, słuchajcie, pogalopuję gdzieś dalej.